Hej, cześć moi drodzy, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Bloons Tower Defense Battles. Aktualnie mam 4070 rzutek oraz mój stosunek wygranych do przegranych to 314 wygranych, 203 przegrane, dlatego wydaje mi się, że jest nie najgorzej. Medalików mam mało. Ostatnio no troszeczkę pograłem tych lepszych meczy, no i co tu dużo mówić, dostałem w pierdziel, no ale cóż, nie martwimy się tym aktualnie, w aktualnym, że tak to ujmę, weekly competition, no raczej już nie poszaleję, nie mam szansy na top 1000, bo musiałbym wbić jeszcze 120 tysięcy medalików, co jest dla mnie nieosiągalne przez 18 godzin, więc już w ogóle. Prestiż mam ujemny, ponieważ tak jak mówię, no rzuciłem się troszeczkę z motyką na słońce, jak to się mówi. Także prestiż mam ujemny, więc również żadnej z tych koron tutaj, żadnego z tych odznaczeń nie dostanę. No ale spokojnie, będzie kolejny weekly competition, tam się odbijemy. Jakie meczyki będziemy dzisiaj sobie grali? Będziemy sobie grali Speed with Fire, czyli meczyki, na których możecie wysyłać baloniki dwie rundy wcześniej. Macie większy przychód za wysyłanie tych baloników, ale balony, które wysyłacie, idą zarówno do was, jak i do przeciwnika. Więc to jest dosyć fajny tryb, ja sobie opracowałem na nim tak plus minus jakąś całkiem taką fajną taktykę opartą na mortarze, na tej takiej armacie, wiecie, gdzie możecie wybierać, gdzie ona strzela. Wydaje mi się, że ta taktyka jest dosyć, dosyć fajna. Ok, jakiego mam przeciwnika? 62, 62% win rate, ma również double silver, tak jak ja. Ranked w tym, w sensie jego ranga ten weekend jest mniejsza od mojej, więc również spoko. Okej, mamy naprawdę fajne budowle. Ja biorę generalnie tak, biorę tą małpkę najtańszą, tak, to Dart Monkey, tak się nazywa, Mortara oraz tego z bumerangiem. Czy jest to najlepszy skład? Nie wiem, ale gram tak i działa, więc tak gram, <laughs> bo dosyć mi to idzie. Dzisiaj naprawdę sporo, sporo meczyków tak wygrałem. Ok, możemy wysyłać balony, więc od razu od tego zacznijmy. Zacznijmy od budowania sobie właśnie przychodu. Pierwsze, co stawiam, to mortar. Może to was dziwić, może nie, ale uważam, że jest to dosyć dobry pomysł na sam początek. Aczkolwiek od razu warto sobie również postawić tę małpkę, ponieważ tak jak widzicie, to już w drugiej rundzie można wysłać różowe. I ona pomoże wam się chociaż troszeczkę właśnie przed tymi różowymi obronić. Ogólnie mój przeciwnik nic... Aha, nie jest tak, że nic nie wystawił. Wystawił mortara. Idealnie, moi drodzy, ponieważ patrzcie, on ma tylko mortara, ma ulepszonego mortara, ponieważ te baloniki się palą. Co to oznacza, że ten mortar jest ulepszony? Oznacza to mniej więcej tyle, że nie ma hajsu, aby jakkolwiek zatrzymywać różowe baloniki, a sam mortar na różowe baloniki nie jest zbyt mocny, dlatego musi bardzo szybko coś postawić. No i właśnie to zrobił, postawił maga. Ja już przebiłem się przez jego kolce, więc również spoko. Co ja tu zbudowałem? Jedną małpkę, którą mam ustawioną na to, aby biła te mocniejsze balony. I jej celem jest zdejmowanie różowego kamuflażu. Natomiast tej drugiej, żeby biła po prostu pierwsze, no to ona zajmuje się biciem tych pierwszych. Nie ma tu żadnej filozofii. Ulepszę troszeczkę mortara, by bardziej tutaj, wiecie, by bardziej tutaj orał.
Że tak to ujmę. Te baloniki, ponieważ mortar jest dosyć dobre na baloniki, dosyć dobre na baloniki w grupie, takie właśnie jak chociażby te żółte. Tak jak widzicie, no naprawdę całkiem, całkiem fajnie je tu ora, z czym na przykład miałyby już problem właśnie te Dart Monkey, że tak to ujmę. Okej, w ogóle za często powtarzam, że tak to ujmę, tak zauważyłem. <laughs> Tak zauważyłem, że definitywnie za często to powtarzam. Dobra, powinienem sobie wbić troszeczkę większy przychód, tak mi się wydaje, tylko żeby to się dla mnie, wiecie, jakoś źle nie skończyło, żebym ja siebie sam nie zraszował, bo to będzie trochę głupie, okej, już się przestraszyłem przez chwilę. Postawił dwóch magów, spoko, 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 dobra, no myślę, że rush tutaj żółtymi jest dla mnie dość bezpieczną opcją, potrzebuję jeszcze jednej takiej małpki, kupię im już wszystkie ulepszenia, żeby miały ten maksymalny zasięg, ponieważ niedługo pojawi się kamuflaż. Dlatego no muszą mieć, wiecie, muszą mieć właśnie <laughs> wszystkie tutaj te ulepszenia, by po prostu te balony z kamuflażem mogły bić oraz właśnie, żeby miały najzwyczajniej w świecie większy zasięg. Okej, tu robi się powolutku, niebezpiecznie, ale nic się nie przebija, więc spoko. Czyżby on nie miał nic, co bije kamuflaż? Na to wygląda, że nie ma ulepszonych magów na bicie kamuflażu, ale oj, już naprawił swój błąd, więc spoko. Okej, ja zużyję sobie teraz energię tutaj, bo robi się naprawdę niebezpiecznie dla mnie. Kupimy sobie to ulepszenie, żebym mógł tutaj się jakoś wybronić. Bo on wysyłał na mnie, tam zebry poleciały w moją stronę, więc no troszeczkę niebezpiecznie. I teraz tak, ogólnie, jeżeli ja będę dążył do tego, aby wysłać na niego sterowiec i w jaki sposób ja się będę przed takowym sterowcem bronił, ulepszę tego za te 3000. I to jest moim zdaniem dosyć, dosyć dobry układ, ponieważ on jest w stanie nam właśnie zagwarantować, powiedzmy to, że jako taki defense przed tym sterowcem mieć będziemy. Dlatego ja sobie go już ulepszę. Bylebym nie musiał tylko używać jego umiejętności za wcześnie, bo to nie będzie fajne. Oj, chyba będę musiał. Użyjmy na razie tutaj energię, żeby się obronić przed tym. I teraz polećmy z jego skillem. Jego skill powinien nas troszeczkę chociaż wybronić. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Dawaj, dawaj, dawaj. Okej, wybronił on nas przed sterowcem, natomiast przeciwnik sobie ze sterowcem nie poradził. Dlatego to jest mniej więcej moja taktyka. Tak ona się prezentuje. Polega właśnie na <laughs> wykończeniu przeciwnika w tej rundzie, kiedy już właśnie ten sterowiec mogę wysłać. I powiem wam tyle, no działa. Działa. Działa, no wygrałem tą metodą troszeczkę gier. Postaram się właśnie dzisiaj pokazać, że to działa. No i zobaczymy. Zen Garden, o nie, na tym nie chcę grać absolutnie, bo <laughs> w tym trybie to mogłaby być prawdziwa masakra. Na tym też nie chcę grać, bo to mapa, która długo będzie trwała. No ale chyba gościu nie będzie chciał jej przerzucać, tak sądzę, bo ludzie lubią grać na takich mapach, na których można grać długo, ponieważ nie da się tam przegrać zbyt szybko. Dlatego ludzie lubią na tym grać. Tak mi się wydaje. <laughs> Okej. Wysyłamy na niego baloniki od razu, nie przejmujemy się, kupujemy mortara. Postawię go może tu, dlaczego by nie.
Od razu postawię sobie również tę małpkę, której zadaniem będzie zdejmowanie różowego kamuflażu, dlatego od razu dam ją na strong. Zrobiła właśnie te najmocniejsze baloniki. Dobra, ustawię sobie na razie to tu. To będzie dobry pomysł, bo one będą leciały jeszcze tutaj. Okej, no myślę, że zawsze mam problem z wybraniem, w którym miejscu ma być mortar, jeżeli ma być szczery. Okej, on ma tego. Czy on radzi sobie raczej z różowymi balonami? Raczej sobie z różowymi balonami poradzi i to dużo lepiej ode mnie. Więc nie jest to chyba najlepszy pomysł. Tego przestawimy na to, żeby bił najmocniejsze, a temu wykorzystamy jego umiejętność, czyli to, że strzela tak rozpryskowo i dam mu, żeby był pierwszy. Generalnie używam albo żeby był pierwszy, albo żeby był najmocniejszy, ponieważ reszty jeszcze zbytnio nie ogarniam. W sensie nie wiem, co kiedy się opłaca. <laughs> Po prostu. Dlatego na razie używam tych opcji, których jestem, że tak powiem, chociaż troszeczkę pewien. Dobra, ulepszmy sobie może odrobinkę mortara, tak jak to zrobiliśmy poprzednio, w poprzedniej grze, ponieważ pojawiają się balony żółte, no i one mogą nas bardzo ładnie przeraszować, dlatego tutaj ulepszenie mortara wydaje mi się kwestią dość obowiązkową, jeżeli tak można powiedzieć. Dobra, pyk, ulepszmy sobie oczywiście tutaj ten strzał. Aktualnie ani ja, ani on nie straciliśmy życia. No tak jak mówię, no jest to troszeczkę kwestia specyfiki, <laughs> jaką jest ta mapa, <laughs> tak, jeżeli mogę tak powiedzieć. Mogę spokojnie na pewno raszować żółtymi balonami, ponieważ one nie stanowią dla mnie zagrożenia, dzięki temu, że mam mortara. To absolutnie nie jest dla mnie jakieś zagrożenie. Okej, niedługo pojawi się kamuflaż. Czekajcie, co ja naciskam? A, ja Q naciskam, się zastanawiam, dlaczego ja nie... Wiecie, dlaczego po prostu kupno tej małpki jest pod jedynką, pod klawiszem 1. Ja się zastanawiam, dlaczego ja jej nie mogę postawić, a wciskałem Q zamiast po prostu właśnie zamiast kupna tej małpki. Okej, myślę, że muszę dużo bardziej podbić mój przychód, tak mi się wydaje. Oj, tutaj może być dla mnie bardzo niebezpieczne to, co ja teraz robię, ponieważ te małpki, nie jestem przekonany, czy one sobie z tym aż tak dobrze poradzą, z tymi różowymi balonami, więc kupię od razu tego z bumerangiem, którego, jak dobrze wiemy, skill nam się niedługo przyda. Okej, poleciały, jejku, ja sam rzuciłem sobie dosyć mocną tutaj, dosyć mocno w siebie wleciałem, że tak to ujmę, bo to te zebry są mocnymi balonami, co tu dużo mówić. On nie za bardzo może być, kurde, wszystko u niego może być kamuflaż, u mnie na razie nie, bo nie mam tutaj ulepszenia oraz również ten tutaj z bumerangiem kamuflażu nie bije, dlatego również warto na to zwrócić uwagę. Okej, przychód na poziomie 1000 jest dosyć spoko ilością, tak mi się wydaje, że nie mam po co szarżować. On leci z farmą, więc powinienem wykorzystać fakt, iż aktualnie jest troszeczkę osłabiony i wysyłać lecieć ze sterowcem. Zrobimy to, także wysyłamy sterowiec, oczywiście poleci tutaj ulepszenie, ulepszony skill. I co? Wydaje mi się, że powinniśmy go mieć, ponieważ on postawił farmy, więc jakby wydaje mi się, że no mamy gościa.
Mamy gościa, dobra. Ja sobie polecę oczywiście z tym skillem. Oj, niepotrzebnie tutaj zużyłem energię. On mnie również czymś przyraszował. Tak? Aha, okej, on mnie raszuje, a nie, to ja. Okej, dobra, nieważne. Jeśli się tak czasami tu kręci. No nie przeszło to nam, nie przeszło, nie szkodzi, nie szkodzi. Mamy dalej postać ze skillem, które... Mamy dalej po prostu postać, znaczy mamy dalej wieżyczkę, której skill nam się ładuje. Więc za chwilkę będziemy mogli znowu jej użyć. Do obronienia się tym razem przed tym, tak mi się wydaje. Tym razem myślałem sobie coś dużo mocniejszego. Czyli, moi drodzy, albo dwa takie wyślemy w kolejnej rundzie, tylko żebym ja tego za szybko nie rozwalił. A gdybym ja zrobił coś takiego, okej. Postawił, gdybym ja uzbierał, wiecie, sobie 8000 na ewentualne ulepszenie tych małpek, żeby wszystkie były supermenami, to by nie było głupie. To ja bym wtedy wysłał dwa takie, tylko to wtedy potrzebuję jeszcze więcej hajsu, bo dwa takie to 5000, to ja potrzebuję z 18 tysięcy i to by musiał być taki rush kończący, <laughs> że tak to ujmę, żeby się przed nim wybronić. A wydaje mi się, że dużo lepiej byłoby, mógłbym również też zielony wysłać, sterowiec, on również by się przed tym raczej nie obronił. Okej, ile ja potrzebuję hajsu? 5000 plus 8000 na obronę to daje mi 13 tysięcy. Okej, mam taką kwotę, więc użyjmy dwóch tych sterowców. One teraz lecą. Co ja teraz zrobię? Odpalę sobie energię. Użyję tutaj. Teraz zupgrade'uję jeszcze tą małpkę. Odpalę supermenów, żeby tutaj się bronili. Zbuduję ich jeszcze troszeczkę. No i okej, my się wybroniliśmy przed tym. Zobaczmy jak on, zobaczmy jak on. No na razie jakoś to leci, ale no tak jak mówię, ta mapa ma to do siebie, że jest dosyć no taka powalona. Tutaj jest dużo zakrętów, na niej można grać bardzo, bardzo długo. No i niestety on również się przed tym obronił, moi drodzy, dlatego nie jest to sytuacja <laughs> jakaś, no nie przebiegła ta sytuacja po naszej myśli. Ja dodatkowo znacznie osłabiłem swój przychód. No ale zostaję z dość mocnym skillem, jakim jest właśnie możliwość przemieniania tych wszystkich małpek w Supermana. No tylko nie wiem, na ile nam to pomoże, wiecie? Jest jeszcze jedna taktyka. Możemy spróbować na niego wysłać sterowce, które wiemy, że... Okej, bo czekajcie, czy ja teraz aby nie dostaję po twarzy w tym momencie? Okej, nie za bardzo. Możemy wysłać na niego również sterowiec, który wiemy, że on rozwali dużo szybciej, po to, aby po prostu, wiecie, że nie rozwali całego sterowca, ale na przykład spowoduje, że ten sterowiec... Okej, on mnie raszuje czymś. Czym mnie raszujesz, kolego? To nie jest jakiś chyba bardzo solidny rush. Nie wiem, co on na mnie wysyła do końca, jeżeli mam być szczery. Okej, leci Regrow Rainbow, no ale ja mam skilla jeszcze, więc nie do końca rozumiem. Odpaliłem skilla, troszeczkę głupio, bo spaliłem teraz w tym momencie tą umiejętność, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje. Nastałbym tych małpek za tysiaka, znaczy za O właśnie tych. Pyk, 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 pyk. I spróbował gościa przyraszować, wysyłając ten sterowiec. W tym momencie, jeżeli wszystkie moje małpki zamienią się na Supermana, to jest szansa, że ja to wybronię. Nie wiem jaka duża. Musimy spróbować, bo inaczej się tego nie dowiemy. <laughs> Najzwyczajniej w świecie. Taki prosty przykład. Najzwyczajniej w świecie się tego nie dowiemy, jak po prostu tego nie spróbuję. Dobra, no to co? Lecimy, bo przegram to chyba normalnie, jak to dalej pójdzie. Czekajcie, zobaczmy. Okej, ja to spróbuję rozwalić. Aha, okej. Świetnie, te małpki inne są za daleko. Ale fail. Ej, nie wiedziałem, że to tak działa. No nic, będę już wiedział, na przyszłość będę wiedział. Dobra. Pyk, ciebie również zupgrade'uję, żebyś tu bił te... Skill mi się odnowi dopiero za dość długi czas. Gdzie jest ta małpka z tym skillem? Mogę ją zawsze sprzedać i kupić tutaj to ulepszenie, również tego skilla i również, wiecie, użyć go jeszcze raz. Ponownie używając wszystkich małpek tam w otoczeniu. Wow, dlaczego ich nie ulepszyło? Aha, okej, bo one muszą być... Jaki fail, dobra, rozumiem już. No nic, nie wiedziałem, że to tak działa. Nie wiedziałem, że to tak działa. Ale fail. Damn it. 30. runda. A, dobra, no widzicie, no człowiek uczy się całe życie. Jakby wszystkie małpki, to nie ulepsza wszystkich małpek za... Damn it, musiałem... Jaki fail. Ja wiem, co musiałem. Wiecie, co musiałem zrobić? Bo to nie ulepsza, to ulepsza tylko te małpki, które mają jakby ulepszenie przed tym kupione. Tak mi się wydaje, że to ulepsza tylko te małpki. Ale jeżeli w trakcie skilla stawiałbym te małpki za 200, to one by były tymi supermanami. Wiecie, o co chodzi, więc powinienem w trakcie działania tego skilla kupować te małpki za 200. No ale cóż, nie wiedziałem o tym. Straciłem. Co poradzić? No nic nie poradzimy. Fail to fail. <laughs> Trudno, no nie każdą grę się wygrywa. Ja już wiem coś nowego, czyli no proszę, nie wiedziałem. Myślałem, że ten skill ulepsza po prostu wszystkie małpki, a jak widać tak nie jest. Jak widać tak nie jest. Ojejku, ale to będzie masakra, ale to będzie rzeź, jak my na tym będziemy grali. Jaka jazda, nie? Ale to będzie rzeź. Jest dość dobry śmigłowiec, ale jest dość drogi. A nie sądzę szczerze, abyśmy dożyli do tego momentu, gdzie śmigłowiec mi się przyda. Okej, on ominął tę mapę. <laughs> Już myślałem, że sobie na niej zagramy, ale tutaj widać ewidentnie nie. Dobra, tu może być dosyć ciężko. Ta mapa jest taka dosyć trudna, rzekłbym. No i zobaczymy. Życzmy gościowi powodzenia i zobaczmy, co się stanie. <laughs> Zagram sobie klasycznie moją taktyką, czyli polecę sobie teraz pyk, mortar, postawię go, niech bije tutaj na razie. No i oczywiście małpkę, której za zadaniem będzie osłabianie, tudzież ewentualnie dobijanie baloników, które zostały. Od razu sobie za chwilkę postawię, w ogóle kolce również, od razu sobie obok niej postawię drugą, która ustawię na to, żeby biła mocniejsze i jej zadanie będzie zdejmowanie kamuflażu różowego. Okej, wysyłam na razie Wysyłam na razie te, jak to się nazywa? Wysyłam na razie niebieskie. Wydaje mi się, że fajnie byłoby go przyraszować różowymi, wiecie, bo on sobie na różowe nie poradzi. Czuję, że podobnie jak ja, ale to jego ulepszenie nie jest zbyt mocne na różowe. Warto to powiedzieć i no tak jest. Nie jest to ulepszenie, które jest zbyt mocne w starciu z balonami różowymi, dlatego będzie on musiał użyć tutaj właśnie boosta. Spoko, ja również go zużyłem wcześniej, więc mamy tu porówno, <laughs> jeżeli o to chodzi. Dalej go męczę tymi różowymi, dalej lecą różowe. Dobra, teraz to w tym momencie to ja męczę samego siebie, bo teraz to obrywam też od tych różowych dość mocno. Pyk, ulepszę sobie troszeczkę ten wybuch, żeby był większy. Dobra, myślę, że teraz ok, lecą żółte. Muszę mieć mortara ulepszonego, by, wiecie, by on był w stanie właśnie te żółte jakoś tutaj sensownie ogarniać. Wydaje mi się, że powinienem go wrzucić tutaj, żeby bił te baloniki, które lecą stąd. To będzie lepszy deal, jakbym mortara właśnie tak ustawił. Kurde, nie lubię tej mapy, jeżeli mam być z wami szczery. Ona jest dosyć, nie wiem, trudna z mojego punktu widzenia. O, w taki sposób. Okej, ulepszymy sobie tego na maksymalny zasięg, tak by był w stanie dobijać w razie czego te balony, które tu lecą, ale by również mógł bić też te, które lecą tutaj. Powinien chyba od razu zacząć małpki tu stawiać. Miałoby to chyba najwięcej sensu, tak mi się wydaje. Okej, on ma teraz dosyć słabą obronę przed kamuflażem, jeżeli mam być szczery. I ja to widzę, nie ma na przykład nic, co jest w stanie bić kamuflaż pancerz, więc... No tylko cóż, bardziej mnie martwi fakt, iż spodziewam się, że w rundzie... Że polecą zaraz... Jak to się mówi? Że polecą zaraz zebry. A z zebrami mogę mieć ciutkę ciężko, tak mi się wydaje. No zaraz zobaczymy, no zobaczymy, co gościu wyśle. Okej, o proszę, nawet ma teraz to ma dosyć mocną obronę przed kamuflażem. Ten gościu jest dosyć mocny, ale ma jedną wadę, jak wszystko, ale on też. Słabo sobie radzi z ceramikami, więc ceramik plus kamuflaż jest dla tego gościa końcem. Dlatego ja uzbieram sobie teraz tylko troszeczkę czasu, znaczy troszeczkę hajsu, aby móc takich balonów wysłać więcej i wyślę na gościa dwa takie. Zboostuję je oczywiście. Tutaj też musi boost polecieć, bo będzie ze mną ciężko. No i padł, więc chyba nawet swoim rushem się zabił, bo tam później widziałem dopiero, że te moje baloniki leciały. No więc spoko, on też nie przekalkulował, <laughs> że sam sobie też nie poradzi z tymi ceramikami. Zagramy sobie jeszcze jeden meczyk dzisiaj. Kurde, ten do 30 rundy. Tak żałuję, że przegrałem, no przez moją niewiedzę, no ale cóż. Każdy ma prawo popełniać błędy, <laughs> ja również. No teraz będę mądrzejszy, będę mądrzejszy. No patrzcie, cały czas się człowiek czegoś uczy. No ale aktualnie mamy dwa mecze wygrane, jeden przegrany, więc jeżeli ten jeszcze wygramy, to będzie Elegancko. 62% win rate'u, jest to chyba lepszy win rate od mojego, bo ja mam około 60. Coś tam ostatnio starałem się go poprawić, ale tak, no mam niestety 60%. Niestety, bo to nie jest zbyt dobry wynik. Gramy tak samo, mortar to i to. Okej, no akurat Glue Gunner nie jest czymś, co jakoś bardzo mnie, czego jakoś bardzo pragnę. Mapka, która nam tutaj wypadła, jest dosyć przyjemna, jest ona dosyć krótka, dlatego meczyk prawdopodobnie się dość szybko skończy. Okej, lecimy sobie oczywiście, tak jak to na początku robiłem, no i stawiam mortara. Mortara ustawiłbym tutaj, tak sądzę, że to będzie najlepszy pomysł. Tak, to definitywnie jest dość dobry pomysł. Tę małpkę ustawiłbym gdzieś tu. Pyk. Ekstra. No i na razie lecimy niebieskimi, ponieważ niebieskie dla mnie są absolutnie niegroźne przez wzgląd na to, iż właśnie mam mortara, który tutaj całkiem ładnie sobie radzi. Okej, chyba jednak nie aż tak ładnie, jak mi się wydawało. Okej, lecą różowe, więc tutaj potrzebuję użyć boosta, bo sobie raczej bez tego z różowymi nie poradzę. Teraz ustaję temu, żeby bił te baloniki właśnie mocniejsze i teraz myślę, że różowe mogę wysłać spokojnie. Nie stanowią one już dla mnie zagrożenia, nawet jeżeli właśnie tego boosta już tutaj mieć nie będę. Ok, ważną kwestią jest chyba, żeby ulepszyć tutaj ten zasięg o troszeczkę. Myślę, że teraz powinienem polecieć w jakiś upgrade mortara ofensywny, bo lecą baloniki w grupie, więc przydałoby się coś, co właśnie no, jest dobre na balony w grupie. On sam siebie wykończy, bo on nie ma nic, wiecie, te statki nie biją aż tak dobrze balonów w dużych grupach, więc on jeżeli tak będzie grał, tak będzie wysyłał, a widzimy, jakie balony on wysyła, ponieważ jest na nich mieczyk, bo ja na swoich symbolu nie mam. Tak jak widzicie, no poleciało mu tu pierwsze punkty życia mu poleciały. Okej, kupił armatę, no jest to dobry ruch, ale potrzebujesz jeszcze ciutkę lepszego ulepszenia, <laughs> żebyś się tutaj jakoś wybronić. Okej, pyk. Ja sobie od razu polecę. Aj, niepotrzebnie aż tak ten zasięg ulepszyłem. Jeszcze dałem, żeby bił balony z kamuflażem. Jak balon z kamuflażem to jeszcze... Ło, to jeszcze totalnie nie ta runda. <laughs> Okej, za 5 stówek, pyk. Mortar całkiem fajnie działa. Oczywiście, że coś przejdzie. Nie ma tutaj żadnej wątpliwości, ale zawsze wiecie, zawsze ten defense jako taki jest. Okej, wydaje mi się, że możemy jeszcze to ulepszyć. Pyk. Jakby tu leciał jakiś... I że moglibyśmy pyknąć, żeby teraz ten mortar strzelał tu, że to może być lepszym pomysłem. Tak w razie gdyby leciał jakiś kamuflaż i pancerz, żeby on po prostu, wiecie, nie został zniszczony dopiero w tym etapie, bo te małpki mogłyby się najzwyczajniej w świecie nie wyrobić z załatwieniem tego problemu. Okej, wydaje mi się, że no, kamuflaż, pancerz tutaj <laughs> jakby będzie grany. O, ktoś do mnie dzwoni, wybaczcie, dzwoni do mnie babcia, więc odłożę na chwilkę telefon. Oj, uderzyłem w mikrofon. I zaraz jak skończymy odcinek, to odbiorę. On nie ma nic sobie kamuflaż, przed chwilą mi się rzuciło w oczy, więc lecę rush z kamuflażem. O proszę, patrzcie, jest i pancerz. Jak babcia tu do mnie dzwoni.
Okej, no potem odbiorę. Babciu, spokojnie, coś się stało, coś się stało. Coś się stało, za chwilkę odbierzemy. Okej, on postawił coś, co bije ten kamuflaż, więc no całkiem mądry ruch z jego strony, muszę przyznać. No, znaczy mądry, no po prostu się broni, tak, ale no okej, <laughs> okej, fajnie, fajnie, że to postawił. Aczkolwiek mam coś, co gościa raczej załatwi. Są to znowu te same balony. One nie są, one sobie dość dobrze radzą właśnie na ten statek, więc polecam. Jeżeli on nie zdejmie tego kamuflażu z tych balonów, to raczej go rozwalę, ale no proszę, poradził sobie, spoko. Potrzebuję 3000, 3000 na ulepszenie. Mamy ulepszenie, leci tutaj szybko skill. Poradziliśmy sobie, ale dosyć dostałem po twarzy, ale sobie poradziliśmy, więc spoko. Mam tu znowu tego skilla. Dobra, ja bym troszeczkę podbił swój przychód. Próbuję go podbić, tylko boję się, że on, bo on, wiecie, on na mnie wyśle na pewno ten czerwony sterowiec. Tak sądzę, bo gra agresywnie, więc spodziewałbym się, o proszę, sprzedał wszystko. Pytanie w jakim celu? Co ty, gościu, chcesz zrobić najlepszego? Ty mi powiedz. Okej, tutaj sobie przestaję mortara. Nie do końca rozumiem, co on zrobił, ale cóż. Cóż. Aha, pewnie chce wysłać tego za 9000, tylko jaki to ma sens? Nie wiem, szczerze. No zobaczymy, zobaczymy, co on chce zrobić. Pyk. Pyk. W razie gdyby co, mogę użyć tego, wiecie, Monkey Fan Club, więc który mi wszystkie małpki zamieni na Supermana, <laughs> więc bądźmy na te super małpki, więc spoko. Okej, ulepszmy ciutkę zasięg. Patrzcie, teraz do mnie mama dzwoni. Wszyscy do mnie dzwonią na odcinku, no. To już jakaś sugestia, że muszę kończyć. Dobra, co ja zrobię teraz? Wyślę na niego, spróbujemy tej samej taktyki co poprzednio. Czyli wyślę na niego dwa sterowce, licząc, że te duże, licząc, że on się nie wybroni. Potrzebuję do tego 13, okej, mam tyle. Czyli liczymy, że on się nie wybroni. Forsujemy tutaj na ten fan club, żeby był. Odpalamy skilla, odpalamy energię, odpalamy oczywiście tę umiejętność i staramy się teraz, aby wszystkie, wiecie, stawiamy sobie jakieś małpki, żeby one również były tymi supermenami. Spoko, no i udało się, udało się, jednak, no również mu się udało, więc no co tu dużo mówić, no nie fajnie. Sprzedajmy sobie tę małpkę i od razu ulepszmy, ok, w taki sposób. Pyk, tym również zasięg bym poprawił. W razie gdyby co, jestem w stanie ponownie zrobić coś takiego samego. Niedobrze, bo on ma statek. Niedobrze, bo on ma statek, który jest tutaj dosyć mocny.
Kurde, ja dostanę zaraz po twarzy, jak ja tu zaraz szybko czegoś nie ulepszę. Aj. No i dostaliśmy po twarzy. No nic. Troszeczkę mnie te telefony rozproszyły. Kurde, szkoda, powinienem ulepszyć, chociażby użyć skilla tego z bumerangiem. No nic, moi drodzy. Tak średnio dzisiaj, średnio mam wrażenie. Dwie wygrane, dwie przegrane. No postaram się odbić w kolejnym odcinku, który liczmy to będzie za niedługo. Ja zobaczę, co chcieli ode mnie domownicy, bo <laughs> to mnie aż ciekawi. Najpierw babcia, potem mama. Co to może znaczyć? Ja wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się, moi drodzy, i do usłyszenia w kolejnym odcinku. To tyle ode mnie. Cześć, dzięki za uwagę. I sorki, bo dzisiaj trochę lamiłem. <laughs> To już się nie powtórzy, postaram się.